Cześć wam, tu muzyczne boom, muzy mam tu w bród. Wiem też, że szukacie jakichś nowych nut. W muzycznej sali rozejrzyjcie się, pomogę wam odnaleźć je. Ta tuba trzęsie, bo kuma, jak imprezkę skręcić w mig. Zasunie wam koci rym i poleci z nim, tak jak mój nowy trik. Muzyczną mam kanapę, gdy kładę łapę, to słyszę zaraz fajny dźwięk. Tu mały myk jeszcze masz, że zadkiem na niej grasz. Każdy znajdzie własne, bo dla mnie to jasne. Gdy muzyka jest w was, coraz mocniej gra. Wszystko zrobić z nią się da. Hej Gabi, czy już czujesz ten rytm, nasz nowy beat? No cóż, gdy muzyka jest tuż, zagramy razem już. Ta łapka, muzyczna piątka, tańcem przybliży noc. Gdy muzyka tu jest, to zaświecisz tu też. W łapkach poczujesz moc. Uderz w bęben tak, potem pazurem drap i zagwiżdż, gdy lubisz tak. Muzykę głośniej dziś daj, muzykalny to jest raj. Każdy znajdzie własne, bo dla mnie to jasne. Gdy muzyka jest w was, coraz mocniej gra. Wszystko zrobić z nią się da. Ja pomogę znaleźć ją tym, którzy poczuć ją chcą. Muzyczny poczuj luz, na zawsze będziesz już tuż.